Jak korzystać z katalogu on-line w Gminnej Bibliotece Publicznej w Kobylnicy? W pierwszej kolejności należy wejść na stronę biblioteki i kliknąć w zakładkę Katalog on-line, która przeniesie nas na stronę Szukam książki. Tutaj klikamy w zakładkę Zarejestruj się, zaloguj. Otwiera ona nowe okno, które daje nam możliwość zalogowania się, jeśli posiadamy już konto, albo założenia konta. Tutaj jest pytanie, czy masz kartę biblioteczną w bibliotece korzystającej z katalogu M A K Plus. Należy zaznaczyć tak. Po zaznaczeniu odpowiedzi przeniesie nas automatycznie do nowej zakładki. Tutaj wypełniamy wszystko zgodnie z poleceniami. Numer karty bibliotecznej znajdziecie z tyłu Waszej karty bibliotecznej, którą otrzymaliście przy zapisywaniu. Po wykonaniu wszystkich czynności klikamy przycisk Zarejestruj się i w ten sposób utworzyliśmy konto. Co możesz zrobić na swoim koncie? Klikając w ikonkę przy swoim imieniu przenosi Cię do Twojego konta. Pokazuje Twoje wypożyczone książki. Możesz również tutaj przedłużyć książkę. Czasami jest to niemożliwe ze względu na to, że jest już ona zarezerwowana przez innego czytelnika. Jednakże możesz też wypożyczyć, zarezerwować inną książkę. Powyżej masz zakładki. Klikając w Moje biblioteki wybierasz bibliotekę, która jest Twoją główną biblioteką, z której najczęściej korzystasz i to właśnie z tej biblioteki odbierasz swoje książki. Po wyborze klikamy Szukaj. Wyświetla się kolejna strona, gdzie również należy wpisać bibliotekę, z której chcemy wypożyczyć książkę, ponieważ katalog odnajduje książki we wszystkich bibliotekach korzystających z systemu M A K Plus. Tutaj e, wybieramy również książkę po kategoriach. Zaznaczasz, co Cię interesuje, na ile książka ma być realistyczna, przerażająca czy wzruszająca. System automatycznie dopasuje książkę do Twojego wyboru. Po znalezieniu książki, która Ci się spodobała i sprawdzeniu, czy jest ona dostępna, status wyświetla się obok numeru książki, klikasz przycisk Rezerwuj. I właśnie tą drogą zarezerwowałeś pierwszy raz swoją książkę. Bibliotekarz poinformuje Cię o realizacji Twojego zamówienia. Dziękujemy.